Passat. To łeb utnie. Das Auto. Wszechstronny samochód. dwa i pół metra szerokości. Pas. Das Auto. Das Auto.
Mało bezpieczeństwo, ale bo poziomu nie ma.
Pierdolę, widzisz. Mnie zajebał w te samochody.
A mi się gdzie on wszedł i pojechał?
Srać poszedł?
Kurwa, zesrała się bida i płacze?
No. Dobra, tu może stać może. Dobra, wy, wyciąć to. Nowy rok! I już tynkujemy. Po miesiącu przerwy znowu tynkujemy. Jedziemy tam, muszę to, muszę w łyżkę chyba wejść i to trzymać. Bo to tak trochę mało ta łycha na to. Dobra, kamera na głowę. Nie wiem, ja nawet nie, nie wiem, na czym tam skończyłem to nagrywanie. I wziąłeś ten młotek?
Nie, nie. Wziąłem.
Dobra. Mówię, nie wiem, na czym skończyłem to nagrywanie w tamtym roku. Tego odcinka o tych tynku, bo to się ciągnie jak flaki z olejem. I tu mamy taki... No nie no. Tam są wentylatory na, na szczycie i po prostu to trzeba zamontować, żeby warunki atmosferyczne nie działały za mocno na... Yy, na ten. No żeby tam nie, nie padało do środka, no odsłonić trochę ten wentylator, no. Tu był biały kamień, ale już nie ma. Chłopaki tam tną, tną, pfu, trą, trą te. <clears throat> Docierają, został nam właśnie ten poziom na dole. Zaraz tam dojedziemy, to, to będziemy, to wszystko będzie widać. No to już będzie jeden z ostatnich dni, kiedy się tu topimy, bo tu jest, no jest jak jest, no. Maszyna oficjalnie już jest kupiona, ale no trzeba ją umyć i coś się zrobi, odcinek się o nowym nabytku. O, tak to wygląda. A my musimy tam właśnie zamontować. Ale musimy się tam dostać. Tsunami normalnie, fala tsunami. Dobra, rękawiczki mam. W sumie to ja tego i tak, ja rozmawiałem, gadałem, a w ogóle tego nie trzymałem. No ale dobra. To takie... Jeszcze nie mam krótkiej poziomnicy. Tako firma, a ten. Poziomnicy nie ma krótkiej, gdzieś zostało.
Co? Nie, no tro... nie, bo tam zawadzisz oblaty. Ty no trzy, Michał, trzy krótkie leżnie potrzebne.
A, leży.
Leżnie.
Dobra, bo poszedłem.
Yy, dobra, widzimy się na górze. Dobra, to nie jest yy, tak, że dwa razy ta sama scena, tylko jadę z drugim, bo oczywiście zapomniałem kamery włączyć przy pierwszym. Ale tu już jest lepiej, bo tu już jest przygotowane, gdzie ma to być. Ale tu będzie walka oczywiście, kurwa, żeby tu się ustawić, bo... Szkoda, że tyłem nie pojechałeś! Bo tu wyjechać z tych kolejn. Kamil! Weź, kurwa, jedź gdzieś, wyjedź na suche i tam zajedziesz i pojedziesz prosto. Tutaj się, kurwa, się męczyć, a... Nie wyjedzie się. Wolno, kurwa. Łukasz, zwolnij! No to dowieźli w całości tam. Chociaż żeby się, wiesz, jakoś bokiem zaparła czy coś, nie musi tam być idealnie. No krzywy, zobacz. No koszulka dobro, a no gdzieś to tak rzuć, żeby... O! Operator, kurwa, w S K R-ze robił, kurwa, dziesięć lat.
No.
Z niego się śmiał zawsze taki były jego pracodawca. Dobra, musisz chyba, Kamil, podjechać jeszcze.
Jeszcze.
Ty, może dobra, poczekaj. Dobra, ja muszę wejść do środka i...
Masz to łatę tu wszystko?
Ty, a do góry podnoś.
Uważaj na pance. No jeszcze! Dobra, poczekaj, ja zobaczę, jak to jest wysoko.
Za wysoko.
To całością musisz opuszczać. Poczekaj, a na... O, tak, Janek o tu. O. Na dół, na dół, chłopaki, po całości, na dół. Bo to musi być równo prawie. Dobrze, no to... Na dół, e! Troszeczkę. Do góry. Nie wiem, czy u Janka nie muszę pierwsze montować. Ale Jasiu już za nisko. Jeszcze do góry! Nie, nie, przesadziłeś, przesadziłeś. No. Opuszczaj, opuszczaj. Coś takiego. Dwa do góry!
Dobre! Lecę za mocno.
Za, od, weź od siebie trochę. Kurwa, trochę. Do góry.
Dobrze!
Dobra, u, u Jasia by było w miarę. Dobra. U Janka by było. Eee, to bym musiał mieć to.
To nie na dół i to galantnie.
Dobra, nie. Bo trzyma Janka strona. Janka stronę przy... Zrobim na raz. Na dwa kołki. Nie, na jeden, bo musimy pion zrobić. Kurde, trafiłem w beton. Ja pierdolę. Co, zmienił się? Opuścił się czy coś? Nie.
Chyba jakoś
Nie mógł się chyba opuścić, bo skoro... Zero to już inaczej pewno nie będzie. No czekaj, ja zobaczę. Nie widzę już. Nie, może być. Jest dobrze. A młotek gdzie jest?
uszywka.
Sylwek, młotek. A, dobra, ty się nie... Dobra, już bier. Dobra.
O.
Możesz odetchnąć.
Dobra, tutaj jak teraz ja chcę. Pionisko, wiertareczka. Dobrze, że to suporek, a nie kołki dziesięć, dziesiątki, piętnaście długie, znaczy nie, sto czterdzieści. O jest. Dobra, na dwa i trzeba iść z drugiej strony to samo zrobić. On tam trzyma. Dobra, teraz ja bym musiał poziom. Dobra, o, od siebie daj delikatnie. Dobra, Sylwek.
Myślę?
No podugłaty.
No. No.
Jeszcze na dół.
Dobra.
Jeszcze trochę. Dobra, mo... Dobra.
Co? To tylko łubek.
Teraz kuszę. No nie, no między dwa nogami to ci na pewno nie przejdę. Dobra. Dobra, z drugiej strony to i montaż zakończony. Rozbieramy do ziemi rusztowanie i przenosimy na się na przednią, ostatnią ścianę.